Dzień dobry, hot doga?
Jezu. Te uważaj, bo ci się wylewa. <laughs>
Pochwal się przed chłopakiem, pochwal się przed żoną, że masz kiełbaskę zarąbiście wysmażoną.
Ten podchwal się przed żoną, że masz fajną kiełbaskę smażoną.
Dobrze wysmażoną.
Dzień dobry. Hot doga. Hot doga. Słuszny wybór. Skomponuję panu jak Chopin. Masz fajną kiełbaskę smażoną. No, pan, co pan tylko sobie życzy. Raz, dwa i już pan ma.
Dzień dobry.
No, ale ma pan fajną...
Cycki.
Karolina, gdzie jesteś?
To będzie hot dog.
Hot dog zwykły, bez niczego.
Tak, znaczy nie, z dodatkami.
Jakimi dodatkami?
E, no ze wszystkimi.
Karolina, jakie dodatki mamy?
O kurwa, ale cwel.
Wszystkie grubasy lubią kiełbasy.
E?
Skomponuję panu jak Chopin.
Kurwa, lej te cole. A jak nie, kurwa, to tam wejdę i ci pomogę.
Raz, dwa i już pan ma.
E?
Nie no, przepraszam, ja...
No jest, pani zamawiała.
Hot doga? Jednego. Jednego.
Piętnaście.
No to ma pani dwa razy.
Proszę panią, mogę na chwilkę panią prosić?
Karolina, nie podchodź.
Dawaj, kurwo, babilońska, dawaj te cole.
Karolina, nie podchodź. Czyli co, nie zapłaci pan za to? Nie. I słusznie, bo jednego pan dostaje gratis.
Full gratis. <laughs> Babilon funduje. Promocja z okazji U S A.
Czyli co, nie zapłaci pan za to?
E?